Szymon Zalewski jest z nami po meczu z Odrą Opole. Szymon, zmiana w przerwie, ale niestety nie udało nam się w drugiej połowie odwrócić losów spotkania.
No tak, staraliśmy się odwrócić te losy tego spotkania w drugiej połowie. No robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, atakowaliśmy, napieraliśmy, no niestety 0 punktów po tym meczu na naszym koncie i jesteśmy źli. No nic, musimy walczyć dalej i gwarantujemy, że w następnych meczach <clears throat> będziemy od początku cisnąć i robić wszystko, żeby wygrać.
Wywalczyłeś dzisiaj rzut karny, po którym padła bramka kontaktowa, ale no niestety w końcówce czegoś zabrakło mimo naszego naporu, tak na gorąco z perspektywy boiska. Czego?
Myślę, że ciężko mi powiedzieć. No generalnie napieraliśmy całą tą drugą połowę. Może decyzji gdzieś tam o strzale lepszego dośrodkowania tego przedostatniego podania. No nic, no cóż mam powiedzieć, no niestety.
Szybko czyścimy głowy, bo nie ma czasu. We wtorek gramy już tutaj na Stadionie Miejskim imienia Orła Białego z Arką Gdynia, można powiedzieć rewanż za porażkę ligową, a już w sobotę derby z Chrobrym Głogów.
Tak, na szczęście piłka nożna jest takim sportem, że raz się przegrywa, ale za chwilę jest okazja, żeby się odbić, żeby się odbudować i na szczęście dla nas za chwilę jest kolejny mecz i będziemy tą złość, która teraz w nas drzemie, przekujemy na to, żeby wygrać kolejny mecz.
Dzięki, Szymon, głowa do góry i walczymy dalej.